Witajcie kochani, to Meri i Mario.
I Mario. I taki mały miksik.
<laughs> Mały miksik, tak jest. Ja mam, kochani, super linię z numerkiem dwadzieścia pięć, krzyżóweczkę X L numer dwadzieścia i premię z numerkiem dziesiątym.
A ja czas na premię z numerkiem czterdziestym ósmym, krzyżóweczkę z numerkiem dwudziestym drugim, no i superlinię z numerem trzydziestym. No i zobaczymy, co nam tu wyjdzie.
To co, zaczynamy!
Myślę, że tak.
A wy, kochani, trzymajcie za nas kciuki. Dobra, to ja zaczynam?
Możesz.
Dobra, to ja zaczynam od tej małej premii. Tak, żeby tutaj było o, ładnie widać. No co, szukamy albo dwóch, albo trzech takich samych
Chociaż dwa.
symboli. Chociażby dwa. No, mamy już czekoladkę, mamy trefla i mamy monetkę. Mamy podkowę, mamy pika i mamy worek. Także nic nie ma. Mamy siódemkę. Mamy siódemkę!
O, czyli masz wygraną.
Czyli jest wygrana. Świetnie. Czyli piątak już jest. Szkoda, że siódemka nie mnoży. Worek, monetka i kwiat. Kwiatek, wisienki i trefl. To bardziej wygląda jakiś klucz. Jeszcze takie dłuższe coś i klucz normalnie jakiś wielki. Teraz mamy śliwkę. Mamy pika. Podkowę. Czyli z numerkiem dziesiątym, kochani. Arbuzik. Serduszko dla was, kochani moi. I winogronka. I mamy piątaczka. Ale daleko się ukrył. No subcio, ojeju. Tu chyba musi być coś. A nie, to tutaj nie.
Tam kodzik, a tam po bokach są. Tak.
Ja myślę, że może tu? Nie.
Albo po tej stronie, bardziej po tej.
Tu. Albo tu. No tu.
O tak.
Czyli tu mamy C, C.
C. Okej.
Hurra, jest piątak. Hurra, hurra, hurra.
Okej, to wobec tego teraz czas na premię moją. Zobaczymy, czy coś tu się znajdzie. Numer czterdziesty ósmy. Już będziemy szukać portfelika. Oraz oczywiście pasujących liczb. A szukać będziemy dwunastki, jedenastki, dwadzieścia pięć i dwadzieścia dwa.
No. Trzymam kciuki.
E, gdzie to tu schowali?
O, już wygrałeś ładnie. <laughs>
Tu mamy dziewiętnastkę, niestety nie naszą. dwadzieścia cztery nie pasuje. Dziewiątka nie pasuje. trzydzieści cztery też nie. dwadzieścia sześć oboczek.
Dwójeczka. No mamy dwanaście, dwadzieścia dwa, a tutaj dwójkę dali.
<laughs> No. O, jest.
Ale jest i dwadzieścia dwa, też będzie wygrane, super.
Eee. Trzymałam kciuki.
Czternaście, czwóreczka i szesnastka. I co, zwrocik?
Pięknie jest.
Zwrocik, super.
Hurra! Jesteśmy na razie równo.
Na razie równo.
Na równo. Fajnie, jest, jest.
Gdzieś tu jest B B. Wszystko pasuje.
Pięknie, czyli te premierki, te dwie zdrapki się spisały.
Dwie premie się sprawdzi-, sprawdziły. To bierzemy się za krzyżóweczki.
Teraz krzyżóweczkę, kochani, ja tutaj już wydrapałam, jak widzicie, przygotowałam, żebyście nie uciekli za szybko, bo to by długo trwało. Z numerkiem, jak już mówiłam wcześniej, dwadzieścia numerek tej krzyżówki. No i co, patrzymy, czy coś tutaj wyjdzie. Czekajcie, czy ja miałam jakiś wyraz? Nie.
Nie widać.
Nie ma, nie ma. I co my teraz będziemy szukać? <laughs> Ho, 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 ho. To przy okazji mamy U. Szukamy U. Kutno mamy. O, biskup tu mamy. I tu chyba wszystkie U. Nie ma ich widać dużo. Lało, tu mamy U. Futro. O, bym teraz tej, o tej porze by w futrze by się usmażył. Lupa. <laughs>
Mhm.
mm, I to tyle U. Chyba dobrze patrzę, nie wiem. Teraz mamy A.
No to już ciekawsza literka.
To już jest fajnie. Jest pierwszy wyraz oka. Mm, tu mamy A. Tu mamy A. Do schabu brakuje B. <laughs> I B M W. To by już było fajnie, by były trzy słowa, by było super.
Nawet wręcz by było więcej, bo tu jeszcze potem było...
A, no to wtedy to nie, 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 to wtedy tego na pewno nie będzie. Faktycznie.
O, to B by tutaj sporo nam dało. <laughs> Ale jeszcze A jest kilka.
No, tu jest jeszcze... Tak, tak, ja tylko tak patrzyłam. Dobrze, chyba wszystkie tutaj, tak? Czy coś pominęłam?
Tak. Nie, no na razie jest ok.
Mhm, to jedno słowo, jeden wyraz. Dobra, teraz tu mamy A. Laur, tam. Uuu, ja już chciałam, sorry. Nie, to tego, tego, tego nie było. <laughs> O, tu jest jedno. Jeden wyrazik mamy Iga. A, A. Um, tu lupa. Italia. W słowie Ada. Kra. Abel. I teraz czy coś pominęłam?
Nie, chyba wygląda, że jest ok.
Wszystkie. Chyba wszystkie. Chociaż nie wiem, jak nadrapowałam. Czy czegoś też nie pominęłam z tych, co już wydrapałam. Dobrze, mamy. Tak tu kręcę tym. Następne mamy. Mamy E.
Ogólnie też przyzwoita literka.
Ojejku, tylko R, no nie. Dobra, ale szukamy E, żeby się nie pomylić. Mhm.
Mm, tu jeszcze mamy E. B jeszcze. O. Okej, i tu jeszcze. Tak, dobra. To to już na pewno wszystkie. Tu mamy zalew, ser, Abel. Tu jest jeszcze E. E, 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 tu. Wszystko.
Starczy.
Myślę, że to starczy.
No.
Mamy F, a myślałam, że może będzie R. F gdzieś tu był, chyba gdzieś nie kryje.
Na pewno jest.
Nie kryje. Ja tu, o, tu mamy klif. Kurczę, będzie ciężko coś wygrać. Nie ma więcej. Tu, a tu też był, o właśnie. Finlandia. I, o, tu jeszcze mamy.
Dwa razy.
A, no tak. I, i, i tu futro jeszcze. No to tyle. Ja nie mogę. Ostatnia? Nie pokażę ci na razie. <laughs> Nie ma R.
No nie, bonusu nie będzie.
Jest L. To pola nam nic nie da, tu nam nic nie da. Klif to jest dopiero drugi wyraz. Też nam nie da. Czy się jeszcze pominęłam? Nie. To będzie pustakowy, ale zobaczcie, ile te B, jakby było fajnie. Tu mamy też dopiero drugi wyraz. Tu jest zalew. Laur nie ma ry. Tu Finlandia, Lupa, Italia. Eee, I tu Abel jeszcze i to wszystko.
Jeszcze Abel. Ale też niestety się nie tworzy.
Czyli są po dwa wyrazy, tak jak zawsze, na pocieszacze, takie jakieś niepotrzebne dają. Co by było w tej kres, krecha? Co by dali?
Dyszkę, tak? Nie, stówkę.
Stówę!
O, a nie, więcej.
Jezu!
Tysiąc.
Tysiąc złotych do...
A, temu R nie było.
No właśnie, no właśnie.
Nie trzęsiesz tutaj wszystko.
Ja to statyw, do statywu się przytulam. Do kogo mam? G U D. No. <laughs> Pusta.
No dobra, zobaczymy, czy w mojej krzyżówce coś się może tutaj utworzy. Numerek dwudziesty drugi. Na razie mam jedno słowo tutaj. A nie, tu są dwa, lody i oka, a w tej mam Nil.
Dwa. Nil. Może tu coś będzie.
I kolejna literka to jest J. W bonusie tego nie ma. Tu mamy Safe Azja. Yy, jeszcze J więcej nie widzę.
Ja mówiłam jaki numer? dwudziesty mówiłam, nie? Ta krzyżówka.
Mhm. Yy, tu J mamy też raz. Yy, tu, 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 tu. Więcej chyba nie. Ok, kolejne to jest U. Tu mamy nurt, kangur, puchar i, i, i nie widzę więcej U. W drugiej części mamy drugie słowo Unia.
Uuu.
Tu mamy uzda, I to na razie tyle.
No żebyś chociaż właśnie miał. Miał, miał, miał.
To jest coś, nie?
<laughs> Trzy raz.
O, literka E. Jeśli dobrze kojarzę, to chyba coś to, to miało pomóc. Literka E. O, właśnie, jest safe.
O, to trzy?
Tak.
No to jest wygrana. pięć złotych już jest.
I tu mamy Ren.
Numer dwadzieścia dwa.
Mamy Echo.
Która jest wygrana dla mnie.
Zakamarek.
<laughs> No ja to, kochanie, te wszystkie zdrapki zbieram, no wiecie, nie?
Tu mamy Abel. Mekka.
Zbieram i wy-, idę wymieniać na kasę.
Set. Dobra, zostały nam trzy literki. Mamy literkę P.
Może coś jeszcze się wykroi.
Tu jest puchar. Ale i tak się już przyjemniej drapie, bo już wiadomo, że przynajmniej zwrocik.
Że jest. No, coś jest.
Tu mamy pawian. I to tyle. Zostały dwie literki. Mamy literkę C. Mamy echo, puchar. No w bonusie to tam się nic nie tworzy, to nie ma w co tam zaglądać.
No bo już tak się nie tworzy.
<laughs> C.
<laughs>
I tutaj mamy nawigacja.
Kurde, człowiek piątkę już widzi, że jest, to już się, już się raduje, nie?
I ostatnie to W.
A to tylko pięć.
Widzisz, no tutaj w tym bonusie nie bardzo coś doszło.
No nie, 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 nie.
Yy, teraz mamy jeszcze W. Yy, na, nawet go nie widzę.
Jak W. No nie ma tam.
A tu jest pawian.
<laughs> Nie.
A, pawian, czekaj. O, i było przecież.
No, to co masz?
Raz, dwa, trzy. Też trzy.
O! <gasps> To dycha.
To dyszka. Tu mamy W.
Pięknie. A Z nie miałeś?
Yy, nie, Z nie było.
Nie. R nie było.
T nie było, M nie było.
R nie.
No dobra, wygląda, że tu mamy trzy słowa, czyli jedna piątka. Tu mamy trzy słowa, to będzie druga piątka. Hm, wygląda, że
Chyba, czekaj. T? Nie.
nie. No dobrze, jest ok.
Z nie. Świetnie.
Dobra, w bonusiku było trzydzieści, ale nas interesuje ta dyszka. I mamy o, o. No i super.
Świetnie. Coś mamy już wygrane, ty i ja. Dobra, no to teraz ja ostatnią swoją zdrapeczkę super linię, kochani, z numerkiem jest dwudziestym piątym. Podrapane jest, parę symboli zostawione. To co, lecimy z tym koksem. Wszystko chyba dobrze widzicie, mam nadzieję. I szukamy teraz serduszko, które serduszko jest dla Was. Od nas tutaj.
Ale w zdrapce niestety nie ma.
Ale zdrapce nie ma, ale my wysyłamy Wam serca. Podkowa, jedna podkowa, dwa. I tylko <laughs> dwa. Ojej, nas coś wygram. E, arbuzik, tu jest tylko, widzę, jeden. No utwórz się jakoś jedno chociaż. Teraz mamy biedroneczkę, biedroneczkę, jesteś tutaj, nic nie chcesz mi dać. No nie mamy.
Teraz mamy podkowa, to też mi nie daje.
To jest tęcza raczej.
Ej, tęcza chciałam mówić, tęcza, tęcza. Podkowa to była przed, pomyliłam. Cicho bądź, nie gadaj. <laughs> Lody.
Są.
Lodów, lody, lody, tu były jedne lody. Chyba więcej nie widziałam. Nie, i ostatnia. Krabik.
No jest.
Jest krabik, ale nic mi nie da. Nie ma wiatraka, nie ma słonia. Jeszcze gdzieś jest krabik? Nie. Także ja mam przegraną zdrapkę linię. Trudno, ale coś tam mam, także nie jest tak źle. Jest L A N. Lan. <laughs> Lan.
Okej. To przed nami ostatnia zdrapeczka na dzisiaj z numerem trzydziestym. No, to jest pewniaczek, bo tutaj już mi się linia zdążyła utworzyć w przygotowaniach.
No, już ma.
Rzutem na taśmie ostatni <laughs> symbol tutaj ją stworzył. I szukamy dalej. O, też serduszko, od serduszka zaczynam.
Ale masz.
Dla widzów, tak, ale ja tutaj posiadam serduszko, tak.
No, ty posiadasz, tak, tak, tak.
No. Kolejny <laughs> jest kluczyk. Szukamy kluczyków. Tu mamy kluczyki. No, nawet ich tu kilka było.
Mhm. Do wszystkich drzwi się.
Kolejny symbolik to jest wiatrak. I tu mamy wiatrak. Tutaj kolejny. No dobra. Następna jest czapka.
Ciapka.
Czapka wystąpiła tutaj i, i, i jeszcze tu na dole.
No to.
No, zostało nam parę symboli. Mamy biedroneczkę. Yy, biedroneczki niestety nie ma.
Nie mamy.
Dzwonek. Yy, czy dzwonek? Tak. Dzwonki tutaj występują, występują, tak. Jeden, drugi, ok.
Jeszcze dwa.
Następna jest podkowa. O, zacznę tu od dołu, bo je tutaj zauważyłem.
O, tutaj byś mógł mieć tego kraba, co ja miałam. <laughs> Myślę linię.
No, to, o, to, to tych linii byłoby kilka.
No.
I ostatni jest słoniu. Mamy słonia. Tu mamy słonia.
Ale linia jest.
I to tyle.
Fajnie, że jest zwrot.
No dobra, klapeczek nie było, sakiewki nie było.
Arbuza, nie?
Klapeczki, klapeczki, krabik, arbuz, sakiewka, klapik.
No to się powtarza.
Tak, to się wszystko już powtarza. Także ta jedna linia, która tu nam ładnie powstała, daje nam co zwrocik?
No.
Daje nam zwrocik.
Ale i fajnie.
No i fajno.
Ja się też cieszę.
Mamy B B B.
B, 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 B. Ale ty wygrałeś ile?
No ja, u mnie każda ze zdrapeczek W sumie dała, czyli tutaj tu mam zwrocik, tu mam zwrocik i tu mam dyszkę.
A, bo ty masz wszystkie wygrane? O kurka, to czemu ja tylko moja jedna?
No widzisz, tym razem tak.
Moja tylko premia wygrała, z pięć złotych wygrałam. No ja nie mogę, jestem teraz smutna. Zostawcie mi łapkę na pocieszenie. Dobra, ja mam pięć, tu masz dziesięć, tak?
A
To jest piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć jest. Na wkład trzydziestu, bardzo fajny wynik.
Fajnie. No, minus pięć złotych. Dobra, to ja to już zabieram, już idę, już idę do kolektoru zaraz. <laughs>
No tak szybciutko.
Także fajnie, że zdrapeczki tutaj się spisały. To malutki minusik, czyli wydaje mi się, że odcinek całkiem, całkiem.
Akceptowalny. Bardzo fajnie wyszło.
Tak. To jeszcze, kochani, to dzięki Wam pewnie, bo trzymacie za nas kciuki. Jesteście z nami i dzięki temu, no. <laughs> Kochani, pozdrawiamy Was mocno, ściskamy serdecznie, mocno, mocno. Także do następnych odcineczków zapraszamy Was.
Do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia, kochani. Trzymajcie się, pa, pa.
Pa.